Witam na kolejnym filmie. Znowu małe jeziorko. Tym razem celem jest okoń. Na początku bawiłem się jaskółeczkami Mikado Fish Fry. Najlepiej się sprawdzało. Jednak nie dawało to dużo większych okoni. Już tam z 2 czy 3 były jakieś takie nawet fajne. Ale nie dawało właśnie żadnych większych okoni. I chciałem połapać w innym jeszcze miejscu, ale niestety padało cały czas i mówię, będę pod drzewami. I tam już mniejsze okonki brały. No i założyłem takiego oto woblerka. Potwitchowałem w drugim czy trzecim rzucie. Zobaczycie, co się uwiesiło. Dajcie znać, jakie wy używacie woblery twitchingowe. Też jakie kolory w komentarzach, a ja pewnie jeszcze jakieś sobie dokupię. Już od zeszłego roku tak po cichu bawię się. Coraz lepiej zauważam, że daje to po prostu większe, większe te ryby. Na jaskółki na przykład jakbym teraz jeszcze tu połowił, to pewnie bym jakiegoś szczupaczka miał czy coś, ale już po prostu nie chcę tych mniejszych ryb, tylko coś większego, dlatego staram się teraz bardziej selektywnie tutaj. No jak nic by się nie działo, to pewnie wróciłbym do jaskółeczek, ale dzisiaj już zdecydowałem na coś innego. Pierwszy rzucik. Jakiś okonek mały odprowadzał.
Pierwszy okoniasty. Ale ładny. Mały, ale kolorki naprawdę fajne. Drobnica chodzi. Chodzi, chodzi. Uuu. Aj. Coś tam. Coś tam tu. A patrzcie na papera. Nic nie chciało. Aj. Jest, ale... I to był ładniejszy. Co one tak spadają? Czyli stoją, ale... Czemu on tak spada? Do 3 razy sztuka, jak to mówią. Mógł się już wystraszyć troszkę. Szły, ale małe. Może dalej trzeba. Kurczę, szkoda, szkoda. Dwa brania. To fajne.
Jest. Jest. Pokaż, pokaż się. No, już kurczę. Do 3 razy sztuka. Stawiam, że tamte były większe. Zobaczymy, może tutaj akurat jest jakiś spadek. I kończy się on i one tam stoją. Ajajajajajajajaj, ładny był. Nie wiem, czy to okoń, czy nie szczupak. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ajajaj, kurczę, no. Zresztą widziałem taką smugę. To są cwaniaki. O, oby to był okoń, proszę, proszę, proszę. Żeby to był okoń. Tak. Wow. Tego to się nie spodziewałem. Patrzcie. Z takiej małej wody. Super. Zmykaj. O. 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 A to raczej szczupak. Nie wiem, czy go tu wyciągnę. A, szczupaczek. Szczupaczek. Boję się tutaj podejść. Okej. A, tak się bałem ciebie, koleżko.
Oj, puszczaj. Okej. No i jest szczupaczek. Płynie. Szczęśliwie trafił poza fluorokarbonem. Tak to by pewnie była obcinka. Rozpadało się, dlatego idę poszukać miejsc, gdzie brałem mi okonie pod drzewami i tam na razie przeczekam deszczyk. A jakby się zrobiło okienko jakieś, to pójdę na najlepsze miejscówki. Jest deszczowy. Oj, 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 kolego, tak to nie rób. Zmykaj. No patrzcie na twitching. Tego to się nie spodziewałem. A jednak. No i tutaj kusi. Dobrze. O! Jest, jest. Jest. O matko bosko. Proszę. Nie, nie spadnij. No. Wow. Przepiękny. Przepiękny. No to już jest naprawdę przepiękny okoń. Zmykaj, to jest to.
Mam nadzieję, że film się podobał. Kolejne wody oczywiście mam na oku cały czas, tylko troszeczkę więcej czasu potrzeba i się na nich zjawię. Będę starał się właśnie też z brzegu. Jedna woda, czekam aż będą postawione łódeczki i tam ruszę, też poszukam okonia, a szczupak to pewnie i tak się jakiś uwiesi. Pozdrawiam Was, do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!